Audi dwa zero T F S I wersja dwieście pięćdziesiąt dwa konie, Quattro i był po chip tuningu na trzysta dwadzieścia siedem koni, a potem dwa remonty silnika, lecz silnik nadal nie jest w pełni sprawny. Czy ten silnik dwa zero T F S I mógł być poddany chip tuningowi? Czy ten samochód mógł od razu wjechać na hamownię? Jeśli nie, to dlaczego i co z tym wspólnego ma samozapłon konstrukcyjny nazywany samozapłonem kontrolowanym? Zjawisko nadmiernego tarcia? Czy można było uniknąć tych dwóch niepotrzebnych, a kosztownych remontów? W jaki sposób chip tuning doprowadził do zatarcia tego silnika? Pierwszego remontu i co doprowadziło do drugiego remontu? Dlaczego po chip tuningu ten dwa zero T F S I przerywał na wyższych obrotach? Czy to tylko problem wypadania zapłonów? Czy szukano przyczyny, a może jedynie usuwano skutki? Co potem zrobiono? Kto wykonał chip tuning i dlaczego? Czy to nie dowód na poważne przestępstwo rynkowe? Jeśli tak, to jakie? Co z tym wspólnego ma zastosowany sportowy filtr powietrza i czy on powinien tak wyglądać? Po co sportowy katalizator? Czy to on przyczynił się do zatarcia tych silników? Co z tym wspólnego mają podobno zimniejsze świece zapłonowe zastosowane przez mechanika? I dlaczego byłem w wielkim szoku, jak wykręciłem te świece zapłonowe? Jak i od kogo się to wszystko zaczęło? Skąd tyle benzyny w oleju silnikowym i to jedynie po nieco ponad dwóch tysiącach kilometrów? Co z tym olejem silnikowym? Kolejna zmiana oleju po około czterystu kilometrach około dwadzieścia procent benzyny w oleju? Co jest przyczyną? Dlaczego ten silnik po dwóch remontach pracował niczym rozklekotany diesel? Jak właściciel, kierowca czy inni pasażerowie, i to w całkowitej niewiedzy, byli truci stojąc obok tego samochodu, czy jak siedzieli w jego wnętrzu? Jak ten samochód truł innych jadących w ciągu jego spalin? Co groziło właścicielowi, kierowcy za poruszanie się takim pojazdem po drogach publicznych? Czy udało się jakoś pomóc temu poszkodowanemu? Jak teraz pracuje to Audi? Jakie efekty na hamowni czy warunkach drogowych? Co z jego hałasem, spalinami? Oraz co czeka rynek chip tuningu, tuningu i tak działających tunerów, mechaników po dwudziestego kwietnia tego roku? O tym już więcej w następnych odcinkach. Audi dwa zero T F S I. Dwa niepotrzebne remonty silnika i silnik nadal nie jest w pełni sprawny? Dlaczego? Aby zrozumieć przyczynę, musimy się cofnąć w czasie o pięć lat i mamy przebieg około stu trzynastu tysięcy kilometrów. Wtedy mechanik serwisujący samochód, określający się jako specjalista w tej grupie niemieckich marek samochodów, wykonujący również zmiany tuningowe, remonty silników, proponuje: dajmy większy intercooler, sportowy katalizator, zróbmy program chip tuning, sportowy filtr powietrza, lepszy dolot, to będzie lepiej. Hmm, ciekawe, komu będzie lepiej? To zobaczmy. Bo po wykonanych zmianach mechanicznych samochód trafia do firmy tuningowej specjalizującej się od ponad dwudziestu lat w wykonywaniu zmian mechanicznych, elektronicznych, chip tuningu na wykonanie programu. Jak wspomina firma na swojej stronie internetowej, nasze doświadczenie gwarantuje bezproblemowe modyfikacje mechaniczne i elektroniczne państwa samochodów. Ciekawe, lecz na tej stronie nie można odnaleźć merytorycznych, pełnych technicznie wyników testów i badań potwierdzających tą informację marketingową. Dlaczego? Skoro od ponad sześciu lat wiadomo, że w większości silnikach, tym bardziej na aktualnych paliwach, także w T S I czy T F S I, występuje konstrukcyjne zjawisko samozapłonów komorze spalania, zjawisko nadmiernego tarcia, nieodpowiedniego spalania mieszanki i zjawiska synergiczne, to dlaczego firmy tuningowe nie wykonały testów badań w tym zakresie? Jeśli nie wykonały, to skąd wiedzą, że zwiększenie osiągów nie nasila tych fundamentalnych problemów? To co dalej z Audi? Choć bazowo to wersja dwieście pięćdziesiąt dwa konie, z informacji użytkownika początkowo było nawet trzysta czterdzieści koni, ale finalnie ustawiono na trzysta dwadzieścia siedem koni i czterysta sześćdziesiąt jeden niutonometrów. Jak opisuje ów mechanik, i to na swoim Facebooku, takie lekko podrasowane Audi, mod pod przyjemną, codzienną jazdę. Faktycznie, od tego momentu zaczyna się jazda, ale czy przyjemna? Jeśli tak, to dla kogo? Bo po odbiorze samochodu użytkownik stara się sprawdzić efekty z dokonanych zmian. Początkowo jedzie spokojnie, lecz jak warunki pozwoliły, zaczął przyspieszać, korzystając z wyższych obrotów, a tu nagle silnik przerywa po przekroczeniu pięciu tysięcy obrotów. Szarpie. Więc samochód ponownie trafia do mechanika i zaczyna się kolejna jazda, gdyż mechanik nie łączy kropek. Choć można było ustalić po parametrach pracy jednostki napędowej, badaniach olejów, to trzeba chcieć zrozumieć problematykę zjawiska samozapłonu w komorze spalania, nieodpowiedniego spalania mieszanki czy nadmiernego tarcia, a jak wiadomo, wielu mechaników, tunerów nie przyjmuje tego faktu do wiadomości i nadal modyfikują, tuningują, serwisują czy remontują bez zważania na te istotne, fundamentalne dla pracy jednostek napędowych zjawiska fizyczne. Zatem co robi tuner i mechanik? Dwukrotne kastrowanie wykonanego programu tuningowego, czyli zmniejszanie przyrostów, ale silnik nadal szarpie. Potem wymiana pompy paliwa niskiego ciśnienia, następnie wysokiego ciśnienia, a koszty rosną. Jest jeszcze problem z wypadaniem zapłonów. Taką informację dostaje klient, a potem pojawia się kolejna informacja. Zastosowałem zimniejsze świece i teraz jest lepiej. Jednak czasami potrafi szarpnąć, więc turbosprężarka została wymieniona na nową. Ponowny odbiór samochodu. Silnik już nie szarpał na wysokich obrotach, osiągi były większe, lecz użytkownik nie jest osobą techniczną i nie mógł wiedzieć, że to, czego doświadczał zaraz po tuningu, to co ów tuner i mechanik wykonali, znacząco nasiliło zjawisko samozapłonów, tym bardziej przy wykonanym chip tuningu, sportowym intercoolerze, więc Audi jest nadal użytkowane. Przy około stu trzydziestu ośmiu tysiącach kilometrów pojawia się problem dotyczący rozrządu. Wymaga wymiany, lecz ów mechanik nadal nie łączy kropek, nie bada, nie sprawdza, co jest przyczyną przedwcześnie wyeksploatowanego rozrządu, a klient przyjmuje to na barki otrzymanej od niego informacji. Te silniki tak mają. Dalszy ciąg w następnym odcinku. Audi dwa zero T F S I. Dwa niepotrzebne remonty silnika i silnik nadal nie jest w pełni sprawny. Dlaczego? To już trzecia część tej historii i przy stu trzydziestu ośmiu tysiącach kilometrów został wymieniony rozrząd, a częstą przyczyną przedwczesnej konieczności, a kosztownej wymiany rozrządu są negatywne zjawiska jak samozapłon w komorze spalania, nadmierne tarcia, nieodpowiednie spalanie mieszanki, nadmiernie przedostająca się benzyna do oleju silnikowego, mniejsze czy większe szarpnięcia i zwiększone straty oporu wewnętrzne. Lecz Audi jeździ dalej, a jak widać po odczytach pomiaru tlenku węgla na biegu jałowym, truje nas wszystkich, a przede wszystkim osoby jadące pojazdem czy w ciągu jego spalin, bo w stosunku do poprawnie pracującego takiego silnika zakres jest wyższy nawet dwa tysiące razy. Tak, to nie pomyłka, dwa tysiące razy. Przy około stu czterdziestu czterech tysiącach kilometrów kolejna wymiana oleju, na podobno lepszy pięć W czterdzieści, ponowna wymiana świec zapłonowych, na fakturze pięć litrów oleju. Ciekawe dlaczego, skoro przy poprawnej wymianie wchodzi do tego silnika nawet sześć przecinek cztery litra oleju. Oczywiście ów mechanik, choć nawet stosuje dodatki do oleju, znacząco ingeruje w konstrukcję silników, między innymi olej jest istotnym elementem konstrukcyjnym silnika, to nie bada olei dodatków w formie przyczynowo-skutkowej, zarówno tych nowych, jak i z eksploatacji. W sumie nie sprawdza swojej pracy, tego co stosuje, poleca, deklaracje marketingowe są, obrót jest, klient płaci, więc biznes się kręci, a klient tego Audi w niewiedzy nie tylko ma niszczony silnik, nawet układ napędowy, to zarazem truje siebie i innych. Dlatego Audi jest nadal użytkowane, ma już nowy rozrząd, nowe świece zapłonowe, oczywiście te podobno zimniejsze, podobno lepszy olej silnikowy, lecz powoli zaczyna ubywać płynu chłodzącego. Potrafi szarpnąć. Użytkownik zgłasza to mechanikowi, to sprawdzimy przy przeglądzie. Taką wiadomość otrzymuje, więc przy około stu sześćdziesięciu tysiącach kilometrów Audi trafia na ów przegląd. Klient dostaje telefon. Treść rozmowy można podsumować. Te silniki wytrzymują tak do około dwustu tysięcy kilometrów. Ten ma już około stu sześćdziesięciu tysięcy. Stan wskazuje na konieczność wykonania remontu kapitalnego. Jak wspomina klient, o mało nie zemdlał. Tym bardziej, że samochód był już bardziej doinwestowany. Podobno miał być lepiej, zmiany na lepsze, lepszy olej, sporo nowych części, a tutaj nagle taka informacja. Jednak decyduje się na remont, a to nie są tanie rzeczy. Jednak ów mechanik, choć wykonuje kapitalny remont, nadal nie wyciąga wniosków, nie łączy kropek, nie weryfikuje, co jest przyczyną i po remoncie wypuszcza klienta na okres docierania samochodem mającym nadal te same zmiany mechaniczne oraz chip tuning. I tutaj ciekawostka. Na tym etapie klient, korzystając po raz pierwszy z naszych usług w swoim innym, nowym samochodzie, przekazuje mechanikowi moją propozycję, aby czym prędzej skontaktował się ze mną, bo z pewnością nie usunął przyczyn i nowy silnik jest zagrożony. Niestety, jak wspomina klient, mechanik to bagatelizuje, bo on wszystko wie, lecz po około dwóch miesiącach ten niedawno wyremontowany silnik jedynie po przejechaniu około trzech tysięcy kilometrów zaciera się i to podczas jazdy, stwarzając potencjalne zagrożenie nie tylko dla kierującego pojazdem, lecz także w ruchu drogowym. Dlatego samochód ponownie trafia do tego samego mechanika na kolejny remont silnika, ale ów mechanik i tak nadal nie korzysta z możliwości konsultacji ze mną. Co się zatarło? Jak wykonano następny remont? Co dalej z Audi? O tym w następnym odcinku. Audi dwa zero T F S I. Dwa niepotrzebne remonty silnika i silnik nadal nie jest w pełni sprawny. Dlaczego? Co było przyczyną, że pracował niczym diesel? To już czwarta część historii tego Audi. Po zatarciu silnika, i to w okresie docierania, Audi trafiło ponownie do tego samego mechanika na kolejny remont silnika. Z informacji, na trzecim cylindrze, gdzie dochodziło do zwiększonego nasilenia wypadania zapłonów, doszło do zatarcia na wale korbowym. Jak się okazało, ów mechanik wykonuje ten remont jedynie częściowo. Turbosprężarka poszła do regeneracji, choć tłoki widnieją na fakturze, to potrafią na nich widnieć takie ślady. Sportowy katalizator, tuningowy program z wyłączoną sondą diagnostyczną, sportowy filtr powietrza, większy intercooler i zimniejsze świece nadal zostają, więc Audi wyjeżdża na drogę po drugim remoncie tak naprawdę nadal przyczynami, które przyczyniły się do dwóch remontów. Jednak jak się okazuje, silnik nadal dobrze nie pracuje. Oczywiście brak błędów, więc dopiero z inicjatywy właściciela inna firma przywraca program seryjny, wyłączając w nim sondę diagnostyczną, lecz mimo tego potrafi nadal pracować niczym diesel. Ale dlaczego? Jak wspomniałem wcześniej, badaliśmy oleje w formie przyczynowo-skutkowej Majenano, bardzo szybkie degradowanie oleju, w tym znaczące ilości benzyny w oleju. Zarówno ten olej pięć W czterdzieści, jak i ten kolejny pięć W czterdzieści Nie były w stanie odpowiednio zmniejszyć oporów wewnętrznych i zapewnić efektywniejszą szczelność dynamiczną, więc finalnie sporo paliwa trafiało do oleju silnikowego. Zakres diagnostyczny wykazał potężny problem z nasileniem zjawiska samozapłonów, spore nasilenie wypadania zapłonów i nadal na trzecim cylindrze, czy znacząca niewykonywalność układu doładowania, lecz dopiero wykręcając świece zapłonowe doznałem szoku. Do tego silnika pod hasłem zimniejsze świece zastosowano krótsze świece M czternaście dziewiętnaście milimetrów ze starszej wersji silnika dwa zero T F S I, choć do tego silnika wymagane są dłuższe świece o długości dwadzieścia sześć i pół milimetra. To oczywiście potężnie nasilało samozapłon, bo zapłon iskrowy był kolokwialnie mówiąc umowny, a sterownik silnika odbierał to jako wypadanie zapłonu. To między innymi z tego powodu pracował niczym silnik diesla, skoro miał znacząco nasilony samozapłon mieszanki. Do tego zamontowany sportowy katalizator znacząco zwiększający przepływ potęgował problem zjawiska samozapłonów, a zarazem pogorszenie skuteczności analizy mieszanki przez regulacyjną sondę lambda. Więc sterownik silnika nie był w stanie należycie regulować jego pracą, a tym bardziej poprawności składu mieszanki. Nawet na tłoku widać efekty zjawiska samozapłonów, takie lekkie nadpalenia. Nie mówiąc już o spuszczonych sześciu litrach oleju ze skrzyni biegów z tej części napędowej, do której nominalnie wchodzi około czterech litrów, co też potrafi wpływać na znaczący wzrost ciśnienia w skrzyni biegów czy oporów wewnętrznych. Dlatego w formie warunkowej wykonane są dodatkowe prace. Powraca seryjny katalizator, nowe sondy lambda, poprawne świece zapłonowe, nowe cewki zapłonowe, kilkakrotne płukanie silnika, skrzyni biegów, dyferencjału. Powraca seryjny filtr powietrza, bo ten sportowy był w stanie krytycznym. Nawet piasek w obudowie filtra powietrza wskazuje, że od dłuższego czasu jej należycie nie wyczyszczono. Do każdego elementu trafiają indywidualne kompozycje olejowe, do napędu z odpowiednimi pakietami dodatków, a A S O Audi przywraca seryjny software. Co się zmieniło? Jak pracuje ten silnik? Dlaczego można byłoby uniknąć te dwa niepotrzebne remonty silnika i co czeka rynek tuningu? O tym podsumowującym piątym odcinku. Audi dwa zero T F S I, chip tuning, zmiany mechaniczne i dwa remonty silnika. Co na to właściciel? Czy można było tego uniknąć? Jak teraz pracuje Audi? Co po dwudziestego kwietnia? To już podsumowujący piąty odcinek w temacie Audi dwa zero T F S I, któremu od momentu wykonania zmian tuningowych i chip tuningu towarzyszyła problematyka nasilenia negatywnych zjawisk, spadku sprawności, znaczącego wzrostu ryzyka krótszej trwałości przez ciąg nieodpowiednich decyzji i działań, w tym zastosowanie nieodpowiednich świec zapłonowych, niespełniających potrzeb olejów silnik i napęd. Skutkowało to wykonaniem przedwczesnych, a kosztownych napraw, wykonanych dwóch, a bardzo kosztownych remontów silnika, które tak naprawdę można było uniknąć, gdyby ów mechanik i firma tuningowa skupiła się od początku na znanej już od dziewięciu lat problematyce występujących od nowości negatywnych zjawisk, jak samozapłon L S P I czy S P I, a nie działali jak całe mnóstwo firm, czyli po staremu. Co na to właściciel Audi?
Dziś, panie Robercie, z perspektywy czasu, reasumując nasze rozmowy, spotkania, pańskie iście sherlockowskie łączenie kropek w dziedzinie poszukiwania prawdy o przyczynach moich problemów z autkiem, dziś jestem pewien, że gdybym w dwa tysiące dziewiętnastym roku zamiast do tamtej firmy trafił do pana, z całą pewnością nie byłoby tych dwóch remontów. Nie wydałbym wora pieniędzy na oba, a silnik w fabrycznej, a tylko przez pana poprawionej wersji, pracowałby cieszym do dziś. Zresztą Dziś też naprawdę cieszy wreszcie. Tyle, że jest to radość przez łzy i świadomość błędnych decyzji, głównie nie moich.
Jak można było usłyszeć, teraz Audi po wykonanych zmianach warunkowych w technologii MyNano nareszcie daje więcej przyjemności i radości z jazdy. Pracuje znacznie stabilniej, ciszej i płynniej, a mimo tylu publikowanych faktów, dowodów testów, badań, nadal wielu kierowników serwisów, serwisantów Z A S O, niezależnych mechaników czy tunerów od ponad sześciu lat od naszego światowego odkrycia nadal nie wie lub nie potrafi zaakceptować niepodważalnych już faktów w tematyce konstrukcyjnego problemu zjawiska samozapłonów, nadmiernego tarcia, problematyki benzyny w oleju, nasilania się negatywnych zjawisk przy powszechnie wykonanym serwisowaniu, chip tuningu czy tuningu. Nie potrafi zaakceptować między innymi tego, że olej, na przykład silnikowy, jest istotnym elementem jego konstrukcji. Jakie zmiany po zmniejszeniu negatywnych zjawisk? Pomiary w warunkach hamownianych wykazały znaczącą poprawę momentu obrotowego i to w zakresach użytkowych, czyli w tych bardzo istotnych dla kierowcy, niskim i średnim zakresie obrotów. Teraz można zobaczyć naniesione różnice pomiędzy pomiarem na seryjnym programie, pomiar wykonany pięć lat temu, lecz już ze sportowym katalizatorem i sportowym intercoolerem, to ta czarna krzywa momentu obrotowego, a teraz po zwiększeniu sprawności linia różowa z zaznaczonymi obszarami, w jakich uległa poprawa. Widać znaczącą poprawę sprawności mimo przywróconego seryjnego katalizatora, seryjnego filtra powietrza. Ta zmiana jest na tyle duża, że dla przykładu przy około dwóch tysiącach obrotów było około dwustu dwudziestu niutonometrów, a teraz jest około trzystu sześćdziesięciu niutonometrów. To diametralnie zmienia im plus elastyczność takiej jednostki napędowej w tak potrzebnym zakresie obrotów użytkowych. W warunkach rzeczywistych, drogowych, niesamowita lekkość, dynamika, elastyczność i szybsza reakcja na naciśnięcie pedału gazu daje wrażenie, jakby samochód był po chip tuningu, lecz w rzeczywistości nie jest, a na twarzy klienta nareszcie pojawia się uśmiech. Podsumowując przedstawioną historię tego użytkownika i tego Audi, to kropla w oceanie nieuczciwych praktyk rynkowych, przestępstw, jakie są popełniane na rynku serwisowania i tuningu pojazdów. Dlatego po dwudziestego kwietnia rozpoczną się działania mające na celu zainicjowanie obszernej kontroli rynkowej, a poszczególne firmy będą otrzymywały wezwania do zaprzestania naruszeń. To wszystko, aby zacząć starać się porządkować tą działającą bez jakiejkolwiek skutecznej kontroli istotną branżę w naszym wspólnym życiu i aby starać się unikać takich historii, jak w przypadku tego Audi.